Laudetur, laudetur, Pan! Proszę Państwa, żyjemy w obliczu nader ważnych wydarzeń. Obok wyborów najważniejszą rzeczą jest kwestia odczynienia i odkupienia za orgię kapłanów w Dąbrowie Górniczej. Pojawiają się tu różne pomysły. Nieoceniony biskup Kaszak proponuje modlitwy, posty, <laughs> jałmużny, jałmużny na rzecz kość parafii, diecezji, oczywiście dotyczące wiernych. No nie kleru. Proszę Państwa, ja mam inny pomysł. Od razu mówię, idę torami wielkiego chrześcijanina, bo on ewoluował od marksizmu do chrześcijaństwa i to takiego dość, dość formalnego katolicyzmu. Mówię o Leszku Kołakowskim. Tylko orgia przebłagalna. Wielka, masowa, wielodniowa orgia przebłagalna. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego. W jednym ze swoich kazań ksiądz Bernard bodajże w opowiadaniach Leszka Kołakowskiego pisze, jak odpędzić pokusy, jak uniknąć pokusy, jak wreszcie unicztorzyć stan pokusy. Proszę Państwa, on widzi dwa wyjścia. Albo dokonać tego czynu, na który właśnie pokusa nas dotyczy, bo to sprawi, że pokusa zniknie. Ksiądz Bernard mówi, że chcesz zabić, zabij. Od razu zniknie pokusa. Chcesz ukraść, kradnij, kradnij, będziesz miał rzecz. A druga, wyprzeć pokusę innym czynem, który uniemożliwi realizację pokusy albo w ogóle odsunie. I on pisze, ksiądz Bernard pisze tak, ustami Kołakowskiego, a właściwie jego palcami, rękami. Chcesz oddać się rozpuście, pożądanie nieczyste cię trawi. Oddaj się pijaństwu wielodniowemu tak ciężkiemu, że przez tydzień na rozpustę nie będziesz miał siły. I na odwrót. Chcesz pić? Zajmij się fachową kradzieżą, taką, która wymaga stanu trzeźwości. Proszę Państwa, orgia przebłagalna zapewni nam jedną rzecz. Winni duchowni wezmą na siebie odium straszne i grozę wieczystego potępienia, ale przez długi, długi czas nie będą mieli już siły na żadną rozpustę, będą wyrozumiali dla wiernych. Sosnowiec, Dąbrowa Górnicza, w którym wszyscy księża z parafii i diecezji. I teraz mam tylko jedno <laughs> pytanie i zastanawiam się, czy powinna być to orgia klerykalna, czyli taka, w której wezmą udział jedynie duchowni z tejże diecezji sosnowieckiej, czy wchodzimy, idąc torami myśli wielkiego Franciszka, na drogę synodalną, proszę Państwa, orgii synodalnej, orgii, w której wezmą masowy udział też wierni i wierne. Pomyślcie, jaki wspaniały widok. Tu wyprężone białe lędźwiaszki pracowników i pracownic seksualnych diecezji sosnowieckiej, <laughs> ogół duchownych płci obojga, także androgenów, gigantyczna orgia i potem długo, długo spokój, jedynie modlitwa, post i jałmużna, nie zakłócone żadnymi myślami nieczystymi. A wy jak myślicie? Orgia klerykalna sosnowiecka czy, or- czy orgia synodalna z szerokim udziałem wiernych płci obojga, tudzież płci mieszanych? Ramen.